I dobra, to zamawiamy. Bez sera, bez sałaty. Chyba nie będzie wegański w związku z tym. Dziwne, bo w spisie tego nie ma. Tu jest wartości odżywczej składniki. Żaden produkt nie jest deklarowany jako produkt wegetariański. Wszystkie produkty mogą zawierać składniki pochodzenia zwierzęcego. W wegeburgerze, słuchajcie. Jajka, mleko, gorczyca, ziarna sezamu. Także to nie jest tak naprawdę wegański burger, skoro zawiera jajka, mleko. No ale jest wegetariański, powiedzmy, tak? Chociaż żaden produkt nie jest deklarowany jako produkt wegetariański. Wszystkie mogą zawierać, czyli bez sensu wprowadzają w błąd. Wegi burger, który nie jest wegetariański. Bzdura. A, McWrapa można zamówić tylko na miejscu niby, ale też deklarują, że żaden produkt nie jest wegetariański. Wegi McWrap. Jakieś pseudo-wege. No to mamy to do testowania. Pseudo wege burger z McDonald's. Bez sałaty, bez sera niby. To co się dało zweganizować, ale według spisu to średnio. Więcej śmieci niż jedzenia. Tu jakaś torba. Czekałem 5 minut. No nie wygląda tak źle. Szkoda, że nie ma razowego pieczywa, to by było zdrowie, nie? Dobra, jemy. Groszek, marchewka. Powiem wam, że dobry. Całkiem, całkiem. Tylko czy tym można się najeść tak jak obiadem? Chyba nie za bardzo. Pamiętam, jak jeszcze jadłem mięso i byliśmy w szkole podstawowej z wycieczką w Warszawie. Wtedy obowiązkowy punkt programu odwiedziny jedynego pierwszego McDonalda w Polsce w Warszawie przy Pałacu Kultury.
Jak pamiętam, byłem w szoku, bo już wtedy to było bardzo drogie. I po zjedzeniu takiej bułki z kotletem mięsnym wtedy, miałem takie wrażenie, jakbym nic nie zjadł. To było mistrzostwo świata. Przygotowanie potrawy tak, jakby była ze styropianu. Czyli po prostu zero jakichkolwiek wartości odżywczych. O, groszek wypadł. Zielony. Nie no, przynajmniej dobrze jest wysmażony. Nie za gorący, nie za zimny. Majonez. Papryki ja też nie lubię akurat pikantnych rzeczy. No nie, to marchewka jest, przepraszam. No fajnie, że to mają. Mogłoby być lepiej, mogłoby być gorzej. Ale specjalnie wziąłem tą opcję na wynos, żeby ograniczyć ilość odpadów, bo zobaczcie, McDonald's to zawsze był znany z tego, że kupujecie namiastkę jedzenia, reklamówki, torby, talerzyki, widelczyki, to kupa śmieci zostawała więcej niż to jedzenie. No nie ma tragedii, no. Kurczę, ketchupu nie zamówiłem. Nie było w opcji. Zakup kontrolowany. Dlaczego nie zamówiłem sera? Chciałem, żeby był wegański w miarę. Nie lubię sera. Przejadłem się serem. Jak przestawałem jeść mięso, jadłem tylko sery, bo nie potrafiłem nic innego jeść. A sałaty specjalnie nie biorę, bo nie jem tych zielonych, bezwartościowych rzeczy. Po pierwsze, roślinki bolą, jak się je, listki. Dlatego jak jecie jabłka, to okej, ale jak jecie jabłonka albo listki, albo korę, albo drzewo, to nie w porządku, nie? A tak naprawdę to też sałaty nie mają wartości odżywczych, za to pełne są tych azotynów, azotanych, różnych środków konserwujących, więc niezdrowe, bezwartościowe, śmieciowe żarcie. Nie jem sałaty. No to mi wkręcili sałatę.
Czy mogę powiedzieć jakąś pranka?
Sorry, nie mogę. Pozdrawiam. No, ktoś chciał coś ode mnie wyżebrać.
Dobra, to na razie.